Ja. Plik na pliku, nie chcę już klepać biedy. Louis, Prada, Moncler, lecą metki, nie kredyt. Cel mam prosty, zarobić więcej niż kiedyś. Zero snów na raty, tylko twarde papierowe cele. Kiedyś pusto w kieszeni, dziś ciężar od nominałów. Nie gadam o planach, robię ruch bez sygnałów. Miasto mnie zna z tego, że podnoszę stawkę. Nie czekam na szczęście, sam robię dostawkę. Moncler na plecach, nawet gdy mróz w relacjach. Louis na pasku, zero lipy w deklaracjach. Prada na stopach, krok droższy niż wczoraj. Kto się śmiał kiedyś, dziś pyta, jak to zrobił, powiedz. Plik na pliku, nie chcę już klepać biedy. Louis, Prada, Moncler, lecą metki, nie kredyt. Cel mam prosty, zarobić więcej niż kiedyś. Zero snów na raty, tylko twarde papierowe cele. Liczy się progres, nie tylko gadka przy stole. Ja wolę liczby niż obietnice w zespole. Marki na mnie, bo wynik się zgadza. Styl kosztuje, ale praca go spłaca. Nie gram ofiary, gram o poziom wyżej. Każdy dzień ruch, każda noc.